Witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w Legacy of Kain Soul Reaver. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, ile ta sesja będzie trwać. Myślę, że to będzie jedna z krótszych. Gdyż raptem udamy się do Sanktuarium Klanów i być może spotkamy tam Kaina, gdyż jak pamiętamy z poprzedniej sesji, teraz dopiero dostaliśmy moc, która nam pozwala właśnie na przejście krat, które dzielą nas od siedziby Kaina, a no, reszty Nozgów. Zanim jednak to zrobimy, pozbieram artefakty zdrowia, które pominąłem wcześniej. Raptem dwa. Jeden jest tutaj. Te artefakty oczywiście nie dadzą nam, to pozbieranie obecne nie da nam ulepszenia zdrowia, jednak, no cóż, będzie nam torować drogę do tego wzmocnienia. Właściwie w następnej lokacji podniesiemy już ostatni ten kawałek ciasta, który zwiększy nam naszą moc życiową. Na razie po prostu będziemy mieć te cztery kawałki. No i cóż, ten kawałek, który nas interesuje teraz, znajduje się właśnie tutaj. Mogliście go zobaczyć wcześniej. Nie wiem, jeśli graliście w grę i z jakiegoś powodu oglądacie te widełka. W każdym razie, żeby się tam dostać, oczywiście musimy przesuwać bloczek, bo przesuwanie bloczków w Soul Reaver to, no cóż, znak rozpoznawczy. Zatem po prostu suniemy majestatycznie, wiem, mogłem to przyspieszyć albo coś, ale nie, nie jestem taki zły. Tym razem Raziel przeszedł przez kraty bardzo płynnie. I tym oto sposobem... Nie mogę się stąd teraz wydostać, bo gra chyba nie łapie. O, dobra. No i cóż, to był jeden bloczek i teraz w zasadzie cofniemy się do momentu, gdzie spotkaliśmy po raz pierwszy Dumahimów. Gdyż właśnie w tym małym zbiorniku wodnym znajduje się kolejny fragment naszego artefaktu zdrowia. No i cóż, w miejscu, gdzie po raz pierwszy walczyliśmy z wampirami, mamy ten zbiornik wodny. I w zasadzie nie mieliśmy po co zaglądać wcześniej, zaś teraz możemy się tym zainteresować ze względu właśnie na kolejny kawałek ciasta. Jej. No i teraz dziękuję. Naprawdę mam coś z tym przechodzeniem przez ściany gra, po prostu czasem jakoś, nie wiem, zdaje się być zagubiona, jeśli chodzi o interpretowanie tego, że chcę właśnie wejść przez te kraty. No i cóż, w zasadzie czum, czum, czum. No tak, muszę się cofnąć, bo no cóż, Soul Reaver Dosyć źle znosi podróże na dystans i niestety będę musiał trochę połazić, żeby znaleźć się w Sanktuarium Klanów, jednak to oczywiście wytnę. W Sanktuarium Klanów zresztą był nawet chyba widoczny na przerywniku filmowym artefakt zdrowia, jednak no cóż, go zabieramy niejako po drodze, zatem naprawdę nie uważałem za stosowne mówienie o nim nawet, bo po prostu, no cóż, znajdziemy go, kiedy będziemy iść do naszego dawnego mistrza. No dobra, jesteśmy na miejscu i właśnie zdałem sobie sprawę, że niepotrzebnie cofnąłem się, kiedy po prostu mogłem iść naprzód i od razu dojść tutaj, nie wiem. Po prostu nazwę to brain fartem. W każdym razie, no cóż, olewamy tego wampira i prujemy naprzód, zabierając po drodze ten oto artefakt. Właśnie, jak mówiłem, nie warto było nie wspominać w ramach sekretu, bo no cóż, w zasadzie nie jest żadnym sekretem, zbieramy go po drodze. W sumie taki mam problem z tak zwanymi achievementami w nowoczesnych grach, gdyż po prostu zdobywamy je, czy zbieramy je, robiąc zadanie wykonywane w grze. To tak jakbym teraz zbierał po prostu, nie wiem, przechodził przez te bramy i dostał za to achievement, w tym stylu. Właśnie tak samo, gdyby te wszystkie ulepszenia zdrowia były tak poustawiane w takich oto miejscach po drodze do ważnych lokacji, wtedy, no cóż, nie byłyby żadnymi sekretami. No cóż, w każdym razie jesteśmy wewnątrz i miejsce nie wygląda jakoś okazale. W każdym razie dwójka tych Dumahimów pozwala mi użyć nowy glif i mam nadzieję, że to zrobię. Mam nadzieję, że to zrobię bez uszczerbku na zdrowiu i zobaczymy. Schrzeniłem sprawę. Naprawdę schrzeniłem sprawę. Normalnie udaje mi się ich odrzucić od razu dwóch do tej właśnie wody. To jest trochę zabawne, że wampiry... Czy ja mogę? Dobra. Z jakiegoś powodu cały czas namierzałem tego kolesia. There we go. Tak zazwyczaj udawało mi się odrzucać tych wampirów do tej wody. To jest trochę zabawne, że wampiry trzymają tutaj wodę, ale co tam. No i cóż, to był w każdym razie glif mocy. Po prostu odrzuca przeciwników i rani ich, zdaje się. Nie jestem do końca pewien. Zdaje się, że chyba mają krótki efekt oszołomienia po tym odrzuceniu, zatem, no cóż, to może być jakimś cudem użyteczne. No i cóż, to są właśnie kule many, które także wypadają z przeciwników, jednak chyba nie tak często, jak znajdują się po prostu gdzieś w lokacjach. One pojawią się tylko i wyłącznie wtedy, jeśli zbierzecie jakikolwiek glif. Jeśli tego nie zrobicie, to no cóż, nigdy w grze takich kulek nie zobaczycie.
Po prostu lewam wszystkich, bo no, nie warto się nim zajmować, odkąd... Na ścianach w ogóle zadziwiające tym razem nie było żadnych pali, ani z gusia, tachać mi tych wampirów do wody raczej się nie chce, zatem tak. No i ponownie nie ma żadnego powodu, żebym to robił. Okej. Duszyczka i przekonujący portal. No.
Raziel.
Kain!
The Abyss has been unkind.
I am your creation, Kain. Now, as before, you criticize your own work. What have you done with my clan, degenerate? You have no right.
What I have made, I can also destroy, child.
Damn you, Kain! You are not God! This act of genocide is unconscionable!
Conscience? You dare to speak to me of conscience? Only when you have felt the full gravity of choice should you dare question my judgment. Your lifespan is a flicker compared to the mass of doubt and regret that I have borne since Mortanius first turned me from the light. To know that the fate of the world hangs dependent on the advisedness of my every deed, can you even begin to conceive what action you would take in my position?
I would choose integrity, Kain.
<laughs> Look around you, Raziel. See what has become of our empire. Witness the end of an age. The clans scattered to the corners of Nosgoth. This place has outlasted its usefulness. As have you.
The Soul Reaver, Kain's ancient blade, older than any of us and 1,000 times more deadly. The legends claimed that the blade was possessed and thrived by devouring the souls of its victims. For all our bravado, we knew what it meant when Kain drew the Soul Reaver in anger. It meant you were dead.
No i w porządku, mamy walkę z bossem, jakim jest Kain. Kain jest bardzo, powiedziałbym, irytującym bossem. To, co musimy robić tutaj, po prostu szybko biegać za nim i uderzyć go raptem chyba 3 razy. Jeśli nie uderzycie go w tym... No właśnie. Jeśli nie uderzycie go w czasie, kiedy zaczyna się materializować, czy... God damn it. Materializować się, czy kończyć swoją teleportację, wtedy, no cóż, od razu giniecie. Znaczy, giniecie. Po prostu Kain niszczy naszą materialną formę. Jak widzieliście, udało mi się go uderzyć już 2 razy, zatem wystarczy tylko raz i to nie jest aż takie trudne. Kilka razy zdarzało mi się uderzyć go 3 razy pod rząd. Po prostu moją jedyną radą jest dużo biegajcie. Coś w tym stylu. Tak. Nie ma żadnego sposobu na uchronienie się przed tymi pociskami. Czy przed tym wyładowaniem mocy z Soul Reavera, zatem, no cóż. Jak ile pamiętam, zdaje się, Kainowi można przerwać animację składania się do tego ataku. Jeśli jesteście wystarczająco szybcy, rany boskie. Czy on będzie się cały czas respawnować tutaj? Jeśli tak, to po prostu będę mógł pójść od tego momentu. No i oczywiście jak w każdej komnacie z bossem, czy przed bossem, lata tutaj, będzie tutaj zawsze latać upiór, czy wampiryczny upiór. Nazwijmy go wampiryczny upiór. So, teraz Kain powinien pojawić się tutaj i... Ha! Mam się. No, to jest sprawiedliwe. Czemu nie mógł po prostu zrobić tak od razu?
The blade is vanquished. So it unfolds. And we are a step closer to our destinies. I swore I saw a glint of satisfaction in Kain's eye when the Soul Reaver was destroyed. I did not understand the game that Kain was playing, but I knew the finishing move.
From this moment and ever afterward, you and this blade are inextricably bound. Soul Reaver and Reaver of Souls, your destinies are intertwined. By destroying the sword, you have liberated it from its corporeal prison and restored it to its true form, a radiant blade, its energy unbound. No longer a physical blade, it can only manifest itself in the material realm when your strength is fully restored. Once manifest, it will sustain you.
What are you, little soul? Another of Kain's creatures come to taunt this bound specter.
I did not intend to disturb your rest.
Rest. A body is needed for sleep. Flesh and bones are required to recline. No, child. All I may do is watch and remember, ceaselessly conscious as this wretched world's history unfurls. Ghastly past, insufferable future, are they one and the same? Am I always here?
How have you come to haunt these pillars?
Kain refused the sacrifice. The Pillar of Balance, corrupted to its core, stands as a monument to his blind ambition. Now these pillars serve only to bind me here, my prison and eternal home, thanks to the avarice of your master, Kain.
That bastard can claim no allegiance from me.
Then we share a common foe, Raziel. Return here when you have need. Ariel remembers what others have forgotten.
No i cóż, tym sposobem zyskaliśmy kolejnego sprzymierzeńca, jakim jest Ariel. Pamiętamy ją z Bloodborne Legacy of Kain, gdzie wtedy właśnie doradzała Kainowi, tam tym razem doradza nam. No i z jakiejś przyczyny jej szaty teraz są czarne. Zgaduję, że ma to coś wspólnego z pilarami, które są także czarne. Niektóre z nich są białe, raczej środkowy jest... No dobra, środkowy równowagi jest czarny z demona. Także może mieć takie ubranie. W każdym razie tutaj mamy odnowę... O, okej.
May you find peace here, Raziel.
Dobra. Zdaje się, że ta mała cutscenka nie pojawia się, jeśli pójdziemy do tego środkowego miejsca. To środkowe miejsce służy w zasadzie tak samo jak podest w podziemiu, czyli po prostu Ariel pojawia się i daje nam jakąś radę, tylko oczywiście nie daje nam dokładnej rady, gdzie mamy się udać. Znaczy czasem, jednak jej podpowiedzi są trochę bardziej poetycko uformowane, powiedziałbym. Nie jest takie jasne, że jak w przypadku Elder Goda, który mówi nam dokładne kierunki. Często Ariel po prostu mówi, że... No cóż, mogę wam pokazać. To bodajże odnawia zdrowie? No tak, raczej symbol nie pozostawia wątpliwości, zatem zobaczmy, co ma do powiedzenia Ariel.
Far in the eastern mountains, a stifled titan stands in mute surrender, unwilling host to a parasitic swarm.
Okej, czyli mamy jakiś tam kierunek, jednak dokładnie nie powiedziała, gdzie mamy się... Czym jest ten cichy tytan, tak powiedziała. Jednak tak, jeśli pomyślimy teraz o tym miejscu, to całkiem dobre poetyckie sformułowanie tej lokacji. W każdym razie teraz pozostaje nam wyjść z tego miejsca, odkąd Kain użył swojego cudownego ruchu teleportacji. I tak, kolejny raz, jak każda fajna postać i ważna postać w Soul Reaver potrafi znikać, bo tak. Cóż, tutaj używamy Reavera jako klucza do otwarcia drzwi. Ten motyw może nie jest tak bardzo widoczny w tej części gry, jednak w następnych będzie bardzo, bardzo ważnym elementem. Cóż, zdaje się, że po prostu chyba po wyjściu z tej lokacji dostaniemy wskazówkę naszego ulubionego mackowatego boga. No jest trochę zabawne, że w tej lokacji, w tej jedynej lokacji mamy portale po dwóch stronach tego mostu i w zasadzie nie wiem czemu. No i chyba bez sensu <laughs> zmieniłem, oczywiście, że bez sensu. O rany.
Your brother Zephon's keep lies far to the east, beyond the ruins that greeted your first exit from the underworld. He and his brood have cocooned themselves in a derelict cathedral, having murdered its human guardians.
No i cóż, myślę, że to było na tyle, jeśli chodzi o tę sesję. Może jeszcze pokażę wam, jak działa Reaver, który mamy. Właściwie to upiorne ostrze. Upiorne ostrze w świecie spektralnym jest, no cóż, naszą jedyną bronią, poza pazurami, których zresztą i tak nie będziemy już używać. Jest bardzo mocny, jak widzicie, sluła teraz padają niesamowicie szybko. Także, co jest ważne, nie trzeba jej za bardzo namierzać. Zresztą każdego przeciwnika, czyli raptem dwóch w spektralu, nie trzeba namierzać własnoręcznie, po prostu wystarczy wymachiwać ostrzem, bo jak widzicie, jest bardzo, bardzo szerokie. Gdy sobie zmienimy, czy powrócimy do świata materialnego, zobaczmy jakiegoś wampira. Akurat użytecznie znajduje się tutaj. To działa tak samo, po prostu możemy biegać, wymachiwać tym ostrzem, jednak, no cóż, w przypadku ich... Ach, no właśnie, to się dzieje. Reaver w świecie materialnym jest czasami trochę bardziej upierdliwy, zważywszy na fakt, że potrzebujemy pełnej energii, żeby go mieć. Chciałem wam bardzo pokazać ruch wykańczający. Dobra, spróbuję jeszcze. Wrzućmy tego pana tam. Następny będzie, jak pamiętamy, w oddali, zatem może wam pokażę ten finisher. Reaver przeciwko wampirom także sprawdza się niesamowicie dobrze, oczywiście. Dziwny glitch. Oczywiście, jak długo będziecie unikać ciosów swoich adwersarzy, bo inaczej oczywiście ta broń szybko nam zniknie. No jak widzicie, dwa ciosy. Możemy teraz go wykończyć. W taki piękny sposób niszczymy doszczętnie jego ciało i nie wiem zupełnie, jak to ma działać, ale no cóż, jak długo działa, tak jestem zadowolony. W następnej sesji zagrajmy w Legacy of Kain Soul Reaver, zwiedzimy uciszoną katedrę, gdzie znajduje się nasz drugi braciszek, Zefon. Do tego czasu trzymajcie się.